Witajcie. Jest dwudziesty czwarty marzec, godzina siódma rano. Chciałbym pozdrowić wszystkich poszukiwaczy poroży i podziękować Wam, że mnie wspieracie i za filmiki. I normalnie aż mi kolejne przeżycie mam. Dech mi zapiera. Nie wiem, czy będzie widać. Następna tyka. Kurczę. Jakie to jest piękne uczucie. Tyczuńka następna. Świeżutki. Ale piękna. Kolejna. Kolejna. Jeszcze krew. Niesamowite. Niesamowite przeżycie. Ale ciężka. Czternastek. Kolejny już w tym roku. Ale piękna tyczka. Pięknie ubarwiona. Piękna. Że jedne, jedne są łamane. Ale piękne. Cudeńko to jest. Kolejne cudeńko. No tak pod wrażeniem jestem, że aż mi dech zapiera. Ojejciu. Nie, nie wierzyłem, że, że też będę podnosił tyki. Ja mówię, wcześniej tylko filmiki oglądałem. I człowiek się cieszył. Mówię, może kiedyś i ja znajdę. I proszę, kolejna już. Niemożliwe to jest normalnie. Ale piękna. Jak to się człowiek raduje. Ojejciu. Niesamowite przeżycie. No i też na bagnach właśnie. Wtedy właśnie też. I też w tym samym lesie. Też właśnie tak blisko bagien, tylko że jestem po drugiej stronie. No mówię, tydzień nie jeździłem, bo trochę roboty koło domu miałem. I to trzeba było zrobić.
No i mówię, siedziałem i oglądałem filmiki, a dzisiaj mnie tak ruszyło z rana. Mówię, jadę. Może się uda. O. Bardzo się cieszę. No i czekam następną, żeby podnieść. Może mi się uda jeszcze dzisiaj. Szukam drugiego. Nie wiem, od tamtego to tego co wcześniej znalazłem. Tylko z drugiej strony bagien. Ale ten jest jeszcze chyba mi się zdaje inny. Też czternastak, ale no dobra. To do dzieła.